Witam wszystkie numerologiczne ósemki w numeroskopach. Dzisiaj rozkład na wrzesień dwa tysiące osiemnasty. Dla tych, co są tutaj po raz pierwszy, szybciutko wytłumaczę, jak to wygląda. Najpierw jest jeden rozkład z talii binarnej, gdzie otrzymujemy e, wibrację danego miesiąca, następnie z kart e, symbolicznych, z pomocą numerologicznych i z pomocą kart anielskich. E, jest już taki rozkład, który, który czytamy. Więc żeby Was nie zanudzać, przyspieszam teraz tasowanie, które długo zajmuje. I no co, usłyszymy się, jak wszystko będzie na stole. Wracamy, wracamy, mamy wszystko na stole, mamy wszystko policzone. Przejdźmy może najpierw do pierwszej, pierwszego rozkładu, którego już tutaj nie ma na stole. Tutaj po wsadzeniu do kalkulatora e, binarnego wyszło nam sześćset osiemdziesiąt trzy, czyli osiem. Um, tą e, liczbę jeszcze na samym końcu sprawdzimy w liczbach anielskich. Nie wiem, czy mówiłam o tym, <laughs> już nie pamiętam. Dobrze, e, ósemka. Ósemka ma główną wibrację miesiąca osiem, czyli będziecie w swoim żywiole. To na pewno, więc e, bardzo możliwe jest, żebyśmy mieli wrażenie, że e, wrzesień to jest wasz miesiąc. Ale o czym jeszcze mówi tutaj ósemka? E, to są na pewno nasze sprawy finansowe. E, Ale też ogólnie nasze materialne posiadamy, to co posiadamy w tym świecie, w tym życiu. I powiem, od razu wyskoczyła mi e, karta ognia, czyli e, bardzo ostro e, spalacie się. <laughs> Bardzo ostro spalacie się i może to mieć związek z um, skończeniem um, jakiegoś etapu nauki. Wydaje mi się, że będzie to nauka um, związana um, z finansami też, z, z, ze stanem posiadania. Ewentualnie e, kończymy tutaj um, tak szeroko pojętą naukę. Oczywiście tutaj wiem, że tu chodzi o różne kursy online, kursy w pracy, to może być kurs dokształcający, kurs językowy, cokolwiek. Ale wygląda na to, że nas to troszeczkę finansowo ten, ten kurs nasz trochę finansowo nas doił. I tutaj właśnie widzę, że albo kończymy zupełnie ten, ten kurs i wydatki się skończą, czyli etap tutaj zakończamy w tej sprawie. Ewentualnie tutaj jest rada, żeby jednak trochę, um, trochę to wszystko przemyśleć, przemyśleć, co my tak naprawdę chcemy, co nam daje ta nauka i czy na pewno jest warto tyle inwestować w to. I to może tutaj jest, nie chodzi o to, żeby zrezygnować z tego kursu, ale żeby dokładnie przemyśleć, co on mi daje. Z, z, um, skupić się na sobie. Tutaj mamy sześćdziesiąt sześć, czyli transformacja wręcz. Czyli jest możliwe, że, że musimy um, zastanowić się mocno. Mocno zastanowić się, czy, czy warto tyle e, pieniędzy inwestować, ewentualnie troszeczkę to jakby um, może nie przystopować zupełnie, bo właśnie tutaj nie ma, e, nie widzę tutaj mowy o e, zaczynaniu nowego kursu, e, ani zmiany też nie ma, więc tutaj jest rada, żeby jednak dokończyć to, dojść do końca, tylko może z mniejszym hukiem. <laughs> Może są wydatki, jakie możemy e, ominąć, ewentualnie rozwodnić, to znaczy e, wziąć kredyt e, i to e, opłaty rozciągnąć bardziej w czasie. E, co tutaj e, karty mówią, jeśli chodzi o um, możliwy kierunek działania. Więc powiem, widzę to tak naprawdę na dwa sposoby. Jeden jest taki, iż bardzo jest możliwe, iż pomoże nam e, jakaś starszy mężczyzna. Starszy mężczyzna, energia męska, tak to najmijmy, nazwijmy. Ktoś bardzo dla nas przyjaźnie nastawiony, ktoś, kto jest pełen energii i życia, mimo że jest starszy. Będzie on miał właśnie wpływ na, na tą naszą edukację, ewentualnie na zmiany jakieś w tym, ale bardzo możliwe, że pomoże nam się od czegoś uwolnić. Jaki jest wynik? <laughs> Od razu może tu przejdę do wyniku. To, co mi się rzuca w oczy, to jest tak, że bardzo możliwe, iż będziemy popchnięci do zakończenia, znowu do zakończenia czegoś. Mamy tutaj dwie dziewiątki. I może nie do końca nam się to będzie podobać. Znowu jest rada, by ostrożnie mimo wszystko do, do, do spraw materialnych, do finansów podchodzić. Mamy tutaj dwie karty, które są w zasadzie kartami tajemnicy przy wibracji ósemki, czyli albo jest jakaś tajemnica, której my nie znamy, jest jakiś sekret, więc trzeba będzie drążyć, yy, przeczytać umowę dokładnie, <laughs> trzeba będzie coś, yy, coś, yy, coś sprawdzić, więc albo jest możliwe tak, że, że ten sekret jest przed nami, ewentualnie może chodzić, iż to my musimy zachować lepiej te sprawy w sekrecie, no i nie mówić o nich. Nie, nie może nie aż tak nie konsultować się z innymi, mimo że będziemy tutaj właśnie mieli wpływ innej osoby, ale jak mówiłam, to są dwa, dwa sposoby patrzenia na to. Jeden to jest tak, by, iż starsza osoba, starszy mężczyzna pomoże nam się uwolnić. Ewentualnie z drugiej strony to może znaczyć, iż my będziemy, doznamy oświecenia, o, tak to pojmijmy. Doznamy oświecenia, które pomoże nam zakończyć etap w życiu związany z nauką i nas uwolni.
Dlaczego tak mówię? Dlaczego mówię, że mogą być dwie ewentualności? Ponieważ jako komentarz wyszła nam tutaj karta pustelnika. I tu piszę tak, z jednej strony to jest starszy mężczyzna, bardzo mądry. Z drugiej strony pisze, spędź czas na medytacji w ciszy, duchowe nauczanie, odkrywanie siebie. Więc bardzo możliwe, że dla niektórych z Was um, tym mądrą osobą jesteście wy sami. I um, może tak wyglądać, iż y, to całe wewnętrzne rozważania na temat i naszego stanu posiadania, i y, naszych pieniędzy, i na przykład y, zarabiania w sposób, który y, przychodzi bez pracy, w porównaniu z, z w porównaniu, przepraszam, jest dla nas nauką tutaj. Jest dla nas nauką, by mniej wydawać, bardziej kontrolować te, te wydatki, ponieważ tutaj ogień to jest właśnie, mówiłam, że się spalacie, ale to też znaczy, że nie kontrolujecie do końca e, sytuacji. E, I w momencie, jeżeli nie, nie kontrolujecie sytuacji, a wręcz um, jest Wam zalecane, by um, przygasić trochę i entuzjazm, a przy szczególności przygasić Wasze e, budżety, e, będziecie troszeczkę popchani w miejsce, do... nie wiem, czy chcecie tam iść, czy nie. Możliwe, że nie chcecie. To jest jakby przejście troszeczkę z, z akcji w brak akcji, w oczekiwanie. Więc e, ja tutaj widzę, e, będziecie popchnięci do zakończenia etapu w życiu, czy danego stanu finansowego, podliczenia jakieś i e, przejście w tryb e, przeciwny do tego inicjowania, do tego spalania, czyli przejście w, w tryb oczekiwania, przejście w tryb taki żeński, wiadomo, męski pierwiastek zawsze gdzieś tam musi biegać, natomiast kobieta sobie spokojnie, jajeczko sobie spokojnie czeka na, na, na to, co przyjdzie. I tu jest właśnie ta sugestia, żeby czekać, czekać, um, oczekiwać na to, co do nas przychodzi, um, trzymać przy sobie to, co mamy i nie, um, nie, inicja, nie inicjować um, nowych rzeczy, tylko kończyć stare. Um, w, przejdźmy tutaj może jeszcze do policzenia całego układu, gdzie nam wyszły dwie dwójki z każdego, co razem daje czwórkę. Um, Dwójki ogólnie um, to są um, związki z ludźmi, ale takie um, typu nawiązywanie znajomości. Nie do końca związki typu romantyczne czy rodzinne. Jednak już dwadzieścia dwa w nawiązaniu do czwórki, dwadzieścia dwa to jest, to jest mistrz budowniczy. Tutaj chodzi o budowanie, tworzenie podstaw, fundamentów waszego przyszłego życia. Cokolwiek się teraz dzieje, to jest cały czas pracowanie nad fundamentami. Mogą być fizyczne fundamenty domu, ale to mogą być po prostu fundamenty waszego przyszłego stanu finansowego, więc dlatego e, mamy tutaj e, takie małe e, zalecenia, by jednak e, uczyć się kontroli. Przejdźmy teraz może jeszcze do ostatniej części. sześć, osiem, trzy. I przeczytajmy, co nam liczby anielskie. To można sobie znaleźć w internecie, jest strona, gdzie te wszystkie wibracje są wypisane. sześć, osiem, trzy. Mamy taki komentarz, może dla kogoś jest specjalnie skierowany. Wniebowstąpieni mistrzowie wysłuchali Twoich modlitw o bezpieczeństwo finansowe i odpowiedzieli na nie, więc niczego się nie obawiaj. Bardzo pozytywny przekaz. Nawiązujący do tego, co starałam się przekazać, więc mam nadzieję, że jest tutaj dla Was jasne, że możecie to odnieść do siebie. Jak mówiłam, liczby anielskie są dostępne w internecie, na stronach internetowych już poszczególne te wibracje są wypisane, więc można sobie spisać te, te liczby i sprawdzić samemu, co tutaj każda znaczy w przekazach anielskich. Mam nadzieję, że zobaczymy się za miesiąc.